Cześć, witam w pierwszym odcinku z serii o języku hiszpańskim, o którą poprosił mnie jeden z moich widzów. Ten żart jest śmieszny, bo jak na razie nie mam żadnych, ale to nieważne. Nie poddajemy się. A dzisiaj zajmiemy się osobami i tym, jak czasowniki regularne odmieniają się przez te osoby w języku hiszpańskim. Wygląda to dosyć podobnie jak w języku polskim, więc nie powinniście mieć jakichś większych problemów, przynajmniej mam taką nadzieję. Także zaczynamy. Będziemy progresować stopniowo, więc najpierw zajmiemy się tylko osobami, a dopiero później przejdziemy do czasowników. Dobra wiadomość dla Was jest taka, że jest taka sama liczba osób w języku hiszpańskim, jak i w języku polskim, czyli 6, po 3 zarówno z liczby pojedynczej, jak i mnogiej. I wygląda to tak. W języku polskim pierwsza osoba liczby pojedynczej to ja. W języku hiszpańskim yo. Druga osoba w języku polskim to ty, a w hiszpańskim tú. Na razie proste, dosyć podobnie brzmi. Teraz zaczynają się schody. On po hiszpańsku to él, a ona to ella. I w języku polskim jest rodzaj nijaki, ono, a w języku hiszpańskim go nie ma. Ale za to jest coś innego, czyli jest osoba usted. I jest to, jakby to powiedzieć, forma grzecznościowa, która tyczy się zarówno rodzaju męskiego, jak i żeńskiego. Czyli powiemy usted zarówno na pana, jak i panią. Później mamy pierwszą osobę liczby mnogiej, czyli my. W języku hiszpańskim brzmi ono nosotros albo nosotras. Jeżeli są same kobiety w naszej grupie, no to powiemy nosotras. Ale jeżeli są sami faceci albo jest grupa wymieszana, no to wtedy tylko nosotros. Później druga osoba liczby mnogiej to wy, a w języku hiszpańskim vosotros albo vosotras. Ta sama sytuacja. I trzecia osoba liczby mnogiej, ostatnia, to oni albo one, a w języku hiszpańskim ellos albo ellas, jeżeli są same kobiety, i ustedes to jest forma grzecznościowa, to jest po prostu forma mnoga od usted. I tak to wygląda. Teraz chciałbym Wam pokazać poprawną odmianę hiszpańskiego czasownika comer, który oznacza w języku polskim jeść, ale zanim do tego przejdziemy, to chcę Wam omówić, jak to wygląda w języku polskim, żebyście mogli znaleźć pewne podobieństwa, żebyście mogli złapać kontekst i lepiej zrozumieć, o co mi chodzi. Spójrzcie, w języku polskim bezokolicznik składa się z dwóch części, z tematu i końcówki. Ta końcówka to po prostu sici, zici i nie wiem, co jeszcze jest, to chyba wszystko. I te końcówki najczęściej sprawiają obcokrajowcom problem, bo trudno jest im to wymówić.
Name und Vorname?
Grzegorz Brzęczyszczykiewicz.
Brzęczyszczykiewicz. Grzegorz.
No ale nieważne. Spójrzcie. W przypadku bezokolicznika jeść, temat, czyli to, co jest przed końcówką, jest zaznaczony na czarno, jest czarnym pisakiem zaznaczony, a końcówka jest zaznaczona niebieskim. I przy odmianie w języku polskim ten temat zostaje, jest on wspólny dla wszystkich osób w języku polskim, dla tych sześciu, i zmienna jest tylko ta końcówka. I wygląda to tak. Ja jem, czyli tutaj ta końcówka m jest charakterystyczna. Ty jesz, czyli tutaj jest to szy. W trzeciej osobie liczby pojedynczej jest to po prostu je, więc tutaj nie ma żadnej końcówki. No taki przykład wybrałem, sorry, ale to nieważne, to nie jest jakieś bardzo istotne. Później w pierwszej osobie liczby mnogiej, czyli my, jest to jemy, czyli my jest tą końcówką charakterystyczną dla tej osoby. Dla drugiej osoby liczby mnogiej wy powiemy wy jecie, czyli cie jest tą końcówką. I w ostatniej osobie jest to jedzą, czyli ta końcówka to dzą. Fakt, że to przy tych czasownikach się różni, ale chodzi mi po prostu, żebyście zrozumieli ten koncept tych końcówek i tematów i tak dalej, bo w języku hiszpańskim jest tak samo, co zaraz zobaczycie. W języku hiszpańskim wyróżniamy trzy charakterystyczne końcówki, czyli ar, er i ir, o których Wam zaraz wszystko opowiem, tylko najpierw chcę omówić ten koncept tych tematów, końcówek, żebyście to zrozumieli. Więc na temat weźmiemy już wcześniej wspomniany czasownik comer, który kończy się na tą końcówkę r, czyli na drugą grupę. Więc jego temat, jeżeli usuniemy tą końcówkę, jego temat to com, zaznaczone na czarno. Więc ten com, ten temat com jest wspólny dla wszystkich osób i później będziemy do tego tematu dodawać odpowiednie końcówki w zależności do jakiej osoby będziemy używać tego czasownika. Spójrzcie. W pierwszej osobie będzie to como, czyli końcówka jest tylko o, czyli ja jem. Później ty jesz to tú comes i tutaj mamy tą końcówkę s.
W trzeciej osobie liczby pojedynczej, czyli él albo ella albo usted, jest to po prostu come, czyli końcówka e. Tak naprawdę usuwamy po prostu to s z drugiej osoby liczby pojedynczej i tyle. Później w nosotros albo nosotras końcówka to emos, więc razem daje nam to comemos. Spójrzcie, czyli my jemy. Później wy jecie to vosotros albo vosotras coméis, więc ta końcówka to eis. I w ostatniej osobie, czyli ellos albo ellas albo ustedes, końcówka to en, czyli comen. I tak to wygląda, więc jest to dosyć podobne jak w polskim, są tematy, końcówki i tak dalej. I teraz ważna sprawa, żebyście nie zapamiętali źle. Te końcówki będą się różnić w zależności od tego, na jaką końcówkę będą zakończone bezokoliczniki. Czyli jeżeli bezokolicznik będzie zakończony na ar, to te końcówki będą się trochę różnić. Nieznacznie, ale jednak będą, co zaraz Wam pokażę. 15 sekund temu Wam mówiłem, że końcówki używane do odmieniania czasownika przez osoby będą różnić się w zależności od tego, na jaką końcówkę kończy się bezokolicznik. Czy na ar, czy na r, czy na ir. I dzięki tej rozpisce możecie znaleźć podobieństwa, których jest zdecydowanie mniej niż różnic. Spójrzcie na to. Jedynym punktem wspólnym jest tak naprawdę pierwsza osoba liczby pojedynczej, czyli yo. I w tym, jeżeli odmieniamy przez tą osobę, to czasowniki zawsze będą zakończone na o. Więc jeżeli mówicie o sobie, a zdecydowana większość społeczeństwa robi tylko to, to nie musicie się martwić, ponieważ zawsze ten odmieniony czasownik będzie zakończony na o. I teraz zaczynają się schody, bo później w drugiej osobie, czyli tu, te końcówki będą wyglądały trochę inaczej. Będzie to as, jeżeli bezokolicznik jest zakończony na r, oraz s, jeżeli jest zakończony na r i ir. Później, jeżeli chcemy utworzyć trzecią osobę liczby pojedynczej, to po prostu ucinamy tą s-kę i zostaje nam a w tych zakończonych na r oraz e w dwóch pozostałych. I teraz przejdziemy do osoby nosotros, czyli my, i jej końcówki brzmią tak. Amos, emos i imos. I tutaj tak naprawdę też są punkty wspólne, jeżeli możecie je zauważyć, czyli Ta końcówka mos, a to, co ją poprzedza, tą końcówkę mos, czyli a, e albo i, zależy od tego, co się znajduje tutaj w temacie. Czy jest to ar, er czy ir. Mam nadzieję, że jest to dosyć zrozumiałe. Jeżeli nie, no to po prostu zapamiętajcie końcówki amos, emos, imos. I teraz przechodzimy do drugiej osoby liczby mnogiej, czyli vosotros, vosotras. A jej końcówki to ais z akcentem, eis też z akcentem i is z akcentem. Zapamiętajcie o tym, że w drugiej osobie vosotros jest akcent. O akcentach jeszcze nagram filmik w przyszłości, na spokojnie. Tak, także po prostu to zapamiętajcie. I teraz przechodzimy do ostatniej osoby, czyli trzeciej w liczbie mnogiej. I jej końcówki to an, en i en, czyli te dwie tutaj są identyczne. Ogólnie to jest o wiele więcej podobieństw w tych czasownikach zakończonych na r i ir niż tych zakończonych na ar. Jest to jakiś taki samotnik, nie wiem czemu. No i teraz przechodzimy do przykładów na czasownikach, żebyście wiedzieli, jak to faktycznie wygląda w języku. I teraz przechodzimy do czegoś, na co na pewno zdecydowana większość z Was czekała, czyli do faktycznej odmiany czasowników. Jest to coś, co Wam się na pewno przyda. No ale żeby do tego dojść, musiałem Wam trochę pogadać o takich kwestiach teoretycznych, żebyście mogli to na pewno zrozumieć. Spójrzcie, mamy tutaj osoby, czyli yo, ja, tú, ty, él, on, ella, ona. Tutaj jeszcze powinno być usted, czyli pan, pani, ale nie zmieściłem. Nosotros skrócone, czyli my, vosotros też skrócone, czyli wy i ellos, ellas, ustedes i tak dalej, czyli oni, one i państwo. I tutaj kolorami macie zaznaczone końcówki charakterystyczne dla każdej koniugacji, czyli na czerwono macie zaznaczone końcówki charakterystyczne dla koniugacji pierwszej, ar, na niebiesko te charakterystyczne dla koniugacji drugiej, czyli koniugacji er i na zielono macie końcówki charakterystyczne dla ir. I spójrzcie, wygląda to tak. I teraz się przygotujcie, bo będę długo gadał i dużo. Yo canto, czyli ja śpiewam. Tú cantas, czyli ty śpiewasz. Él, ella albo usted canta, czyli on, ona, pan, pani śpiewa. Nosotros cantamos, my śpiewamy. Vosotros cantáis, wy śpiewacie. I ellos, ellas, ustedes cantan, czyli oni, one, państwo śpiewają. I teraz druga koniugacja, już 1/3 za nami.
Yo bebo, ja piję, tú bebes, ty pijesz, él, ella, usted bebe, on, ona albo pan, pani pije. Nosotros bebemos, my pijemy, vosotros bebéis, wy pijecie i ellos, ellas, ustedes beben, czyli oni, one, państwo piją. I teraz trzecia koniugacja, czyli ta zakończona na ir. Mamy bezokolicznik subir, czyli wsiadać, tak jak mówiłem, i odmienia się to tak. Yo subo, czyli ja wsiadam, tú subes, ty wsiadasz, él, ella albo usted sube, on, ona albo pan, pani wsiada. Nosotros subimos, my wsiadamy, vosotros subís, wy wsiadacie i ellos, ellas albo ustedes suben, czyli oni, one albo państwo wsiadają. I tak to wygląda. Teraz przechodzimy do ćwiczeń. Zrobicie to sami, także zapamiętajcie tutaj ten schemat, bo zaraz sprawdzicie swoją wiedzę. I to tyle. Widzimy się.
Siemano, tutaj Piotrek z przeszłości. Jeżeli zauważyliście, że trochę się zmieniła sceneria, jest jakaś różnica między tym klipem a poprzednim, to dogrywam ten filmik, bo podczas przerzucania coś tam się utraciło, a jak możecie usłyszeć, jestem chory, mam bardzo zatkany nos, no ale czego się nie robi dla widzów. Także dogrywam i w tym klipie daję wam zadanie. Jeżeli oglądacie moją serię z języka włoskiego, to już się przyzwyczailiście, że robimy ćwiczenia podczas filmiku, żebyście zobaczyli, czy się dobrze nauczyliście tego, co wam przekazuję. I w serii z hiszpańskim będziemy robić to samo. Spójrzcie, mamy trzy czasowniki, bezokoliczniki, czyli amar, kochać, vender, czyli sprzedawać i decidir, czyli decydować. Każdy z nich jest zakończony na swoją własną końcówkę, które są zaznaczone kolorami. No i macie proste zadanie. Musicie po prostu odmienić przez osoby. Tutaj. Pamiętajcie o tym, co Wam mówiłem, czyli odróżnijcie temat od końcówki. Temat zostawcie, czyli przepiszcie i odpowiednio odmieńcie tą końcówkę. No i to tyle. Powodzenia. Oddaję głos do studia, do Piotra z przyszłości, z przeszłości w sumie. I siemano.
A tak wyglądają odpowiedzi. Czasownik amar, czyli kochać, jeszcze raz przypominam, odmienia się tak. Yo amo, ja kocham, tú amas, ty kochasz, él, ella, usted ama, czyli on, ona, pan, pani kocha. Nosotros amamos, my kochamy, vosotros amáis, wy kochacie i ellos, ellas albo ustedes aman, czyli oni, one, państwo kochają.
Kolejny czasownik, czyli vender, sprzedawać, jeszcze raz mówię. Yo vendo, ja sprzedaję, tú vendes, ty sprzedajesz, él, ella, usted vende, czyli on, ona, pan, pani sprzedaje. Nosotros vendemos, my sprzedajemy, vosotros vendéis, wy sprzedajecie, ellos, ellas, ustedes venden, czyli oni, one, państwo sprzedają. Ostatni czasownik, już zaraz się zamykam, decidir, czyli decydować. Yo decido, ja decyduję, tú decides, ty decydujesz, él, ella, usted decide, czyli on, ona, pan, pani decyduje. Nosotros decidimos, my decydujemy, vosotros decidís, wy decydujecie i ostatni ellos, ellas deciden, czyli oni, one decydują. I to koniec. I tak naprawdę to wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie lajka i suba. I w następnym odcinku opowiem Wam o czasownikach zwrotnych, czyli o takim lekkim twiście co do tego tematu, który już znacie. Widzimy się. Siemano.